Tak, no, świadectwo charakterystyki energetycznej będzie pojawiało się teraz dość często, w ogóle jeśli chodzi o zapotrzebowanie, jakie będą ludzie mieć.
Mhm.
No bo po pierwsze świadectwo charakterystyki będzie ważne w nowej odsłonie czystego powietrza. Po drugie, świadectwo już teraz muszą mieć wszystkie budynki, które są oddawane do odbioru.
Mhm.
A po trzecie, świadectwo charakterystyki muszą mieć wszystkie nieruchomości, również mieszkania, które są sprzedawane.
Racja.
Jest to dokument, który jest troszkę prostszy od audytu energetycznego i można powiedzieć, oczywiście w cudzysłowie, bo nie jest to dokładna definicja, jest częścią tego audytu.
Mhm.
Bo świadectwo charakterystyki skupia się na stanie wyłącznie istniejącym, czyli określa nam tutaj te parametry właśnie energii końcowej, pierwotnej, energii użytkowej i również porównuje te parametry do obecnie wymaganych norm, jakie powinny spełniać budynki no, według obecnych parametrów, wobec obecnych warunków technicznych.
Mhm. Norm, tak.